Dzień dobry, witam, Tomasz z tej strony, Gambit Tradera. No i zaczniemy sobie od Bitcoina. Zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda na Bitcoinie. Wygląda na to, że zaczyna się realizować nam czerwony scenariusz, o którym sobie już ostatnio rozmawialiśmy. Czyli jeżeli przybliżymy sobie to, to mówiliśmy, że po wybiciu tego kluczowego dołka, czyli tutaj, to była obrona tego dołka jeszcze, żeby to nie było wybite. Tu wybiliśmy, to jest jeden z sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że będziemy mieć na tym Bitcoinie jednak spadki. Dodatkowo jeszcze dostaliśmy overbalance, czyli największa korekta w trendzie wzrostowym, który tutaj za plecami mieliśmy. Ona w tym miejscu została przełamana, bo tutaj był też overbalance. No i teraz tak, powiedzieliśmy sobie, wyznaczyliśmy tutaj strefę. To była ta nasza różowa strefa, strefa płynnościowa, gdzie ta cena tutaj nam po wybiciu tego dołka wróciła. Rozbudowała się jakaś dystrybucja mała z wybiciem nawet tutaj troszeczkę tych wierzchołków, które były tutaj, czyli tak zwane liquidity ściągnięte. Być może teraz będziemy jechać sobie spokojnie do tej naszej strefy, którą my wyznaczyliśmy sobie, czyli poniżej tam czterdziestu, poniżej czterdziestu ośmiu tysięcy dwustu. Tu będzie dodatkowe miejsce, gdzie w późniejszym terminie, jeżeli tutaj nam cena dojedzie, to stąd będziemy próbować jeszcze też handlować Bitcoina do góry, jeżeli oczywiście ta cena nam tam spadnie. No ale na chwilę przyglądamy się, co się dzieje, bo jeszcze mamy tutaj dwa scenariusze. Jeden mamy scenariusz jeszcze oprócz tego czerwonego prospadkowego. Jeszcze mamy scenariusz niebieski, który zakłada, że jeżeli sobie spojrzymy na to, co tutaj mamy, to najwięcej pieniędzy, pieniędzy w tej całej strukturze, która tutaj jest, jest tu położona. Czyli tutaj mniej więcej przy poziomie sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dwustu, tu jest taka strefa kluczowa, że jeżeli cena by tutaj dojechała, to również stąd mogą być spadki. I teraz tak, nie mam przekonania, że to już się zakończy nam z tego miejsca ten ruch, bo teraz powinno być odreagowanie i być może jeszcze dojedziemy do tej. Jeżeli tutaj będzie w tej strefie, no to z przyjemnością ja tutaj będę próbował shortować, ale widzę na to, że tak jak globalnie jeszcze spojrzymy, co się dzieje, no to Bitcoin ma szansę nawet z tej naszej strefki już próbować pojechać dużo, dużo niżej. Oczywiście my musimy też sobie zwracać uwagę na to, że jest kilka scenariuszy i trzeba wziąć pod uwagę kilka scenariuszy i patrzcie też, jak się układa nam cena, czyli jeżeli wykres rysuje coś dodatkowego, to my musimy reagować na ten wykres, bo jeszcze tutaj, pomimo tego, że mamy akurat tutaj tą strefę, mieliśmy na shorty teraz, to była ta nasza strefa na shorty, to jeszcze dodatkowo tu mamy mocniejszą strefę na shorty i tutaj ta niebieska strefa to jest miejsce i poziomy również, gdzie może wystąpić korekta. Raz, że może być tu korekta nieregularna, a dwa, że może nam się rozbudować jeszcze jak gdyby tutaj korekta prosta. Czyli dojedziemy dotąd i tu również może być coś, co będzie wieszczyło spadki. Ale oczywiście my spoglądamy na Bitcoina że on dojedzie tutaj do tej strefy poniżej czterdziestu ośmiu tysięcy i tam ponowne będzie dołączanie się grubasów i budowanie też portfeli, gdzie będzie mogła ta cena z powrotem pojechać do góry. Jeżeli byśmy się pomylili, ta cena by nam wystrzeliła i pojechała dużo, dużo wyżej. Ja nie miałbym nic przeciwko temu, bo bym z przyjemnością popatrzył, jak ten Bitcoin mi rośnie. Bo mówię, to będzie strefa, gdzie ja jeszcze będę dokupywał tutaj sobie Bitcoina, jeżeli tutaj by nam to, cena by nam wjechała. Jeżeli nie wiedzie, trudno, będziemy szukać innych miejsc, gdzie ewentualnie jeszcze będzie szansa na to, żeby można tutaj Bitcoina dokupić, bądź handlować na futuresach, czy to do góry, czy to do dołu. Jeżeli sobie przejdziemy teraz na niższy scenariusz i ewentualnie zobaczymy, co się dzieje tutaj na godzinowym, no to tutaj nam się ładne order bloki budują i teraz taka jeszcze ważna strefa, gdzie Bitcoin mógłby wrócić troszeczkę i przetestować, albo mógłby wrócić i próbować nam tutaj jeszcze dać szansę do tego, żeby były shorty, no to jest tutaj strefa, poziom mniej więcej jest tutaj od sześćdziesięciu trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu do sześćdziesięciu czterech tysięcy trzystu czterdziestu. To jest nasza strefa, jeżeli Bitcoin by nam tutaj wrócił, to tutaj będę próbował shortować z tego miejsca, ponieważ również jak spojrzycie na ten swing, który nam się tutaj wydarzył, to ostatnie kluczowe dołki, które były tutaj i tutaj, one zostały wybite. Pierwszy raz to mamy potwierdzenie, teraz odreagowanie i przydałoby się to łapać na dół. Oczywiście różne możecie mieć tu opinie, niektórzy się zgodzą ze mną, niektórzy się nie zgodzą, że ten Bitcoin będzie jechał, ale jak to mówią, psy szczekają, a karawana jedzie dalej. Ja muszę czytać wykres, który mi się tutaj rysuje, a nie mogę się sugerować tym, że wy byście chcieli od razu już mieć Bitcoina po sto tysięcy albo dwieście tysięcy. Mamy dwie przesłanki do tego, że, e, że Bitcoin może nam tutaj spadać i to jeszcze raz się powtórzę, wybicie tego dołu, kluczowego dołka i zrobienie overbalansu, czyli największej korekty w tym trendzie wzrostowym. Tu mieliśmy tą największą korektę w trendzie wzrostowym i ona została również złamana. Jeżeli byście chcieli, możecie nas zaobserwować na TradingView, Gambit Podłoga Tradera. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, no i dołączcie do nas do grupy, do Gambitu Tradera, bo myślę, że ta grupa też będzie w odpowiednim miejscu zamknięta, że będzie tylko i wy-, i wyłącznie ileś osób, ona nie będzie wiecznie otwarta. Co jeszcze dla Was mam tutaj przygotowane? No to mam tutaj H-bara. No i H-bar wyrysowaliśmy też tutaj fajne miejsce, czyli tutaj tą strefę płynnościową na odreagowanie i próbowa-, próby jak gdyby zabezpieczenia już tych pozycji, bo na H-barze ja tutaj spoglądam na to, że zjechaliśmy poniżej akurat tego poziomu zero kropka zero dziewięćdziesiąt jeden, bo w tą strefę wjechaliśmy. Ja bym jeszcze się spodziewał, jeżeli Bitcoin pozwoli i zrobi tą korektę, to ja bym się spodziewał, że ten H-bar jeszcze zjechał tutaj mniej więcej do tego poziomu zero kropka zero osiemdziesiąt i wtedy to by było również dogodne miejsce do tego, żeby można było sobie to pohandlować do góry. Spójrzmy sobie na WIG dwadzieścia, bo oczywiście u nas w Gambicie Tradera mamy przekrój indeksów, mamy przekrój forexu, mamy przekrój surowców, mamy przekrój kryptowalut, także można Analizy różnego typu sobie przeglądać, tam znaleźć, każdy znajdzie coś dla siebie na tym. Co mieliśmy tutaj na WIG dwadzieścia? Na WIG dwadzieścia, jak sobie spojrzymy, mieliśmy tutaj linię trendu spadkowego, czyli tutaj mieliśmy ten taki trend spadkowy, który mieliśmy do pewnego momentu i nam się kreował. No i dostaliśmy w tym miejscu wybicie z tego. Czyli tutaj był sygnał na to, że uwolniła nam się cena z tego krótkoterminowego trendu, no i możemy jechać tutaj dużo, dużo wyżej. I teraz tak, jak sobie spojrzymy, co się dzieje, no to zobaczcie, my tu mieliśmy też strefy u nas na grupie, handlowaliśmy sobie tutaj to, czyli była tutaj strefa płynnościowa, wjazd w tą strefę płynnościową, wyjazd i teraz szukamy następnego miejsca, gdzie chcielibyśmy się dołączyć oczywiście do dalszych wzrostów. Jak przyjrzymy się na interwale dniowym, to mamy taki trójkąt wyrysowany, można powiedzieć, że klin tutaj zwyżkujący, no i powiem Wam, że on jest respektowany bardzo ładnie z tej strony, bo co cena dojeżdża do tego wierzchołka, no to zawsze mamy odbicie. Zobaczcie, tu już też dojechało i patrzcie, jak tutaj to już wygląda. Widać, że te impulsy już tutaj nam słabną, jest tylko wybijanie i te impulsy, które tutaj idą do góry, one już są coraz mniejsze. Spodziewałbym się jakiegoś odreagowania mniej więcej od tego z powrotem do dołu i my będziemy szukać miejsca odpowiedniego do tego, żeby długoterminowo się dołączyć do wzrostów. To miejsce będzie akurat tutaj przy cenie mniej więcej dwa tysiące czterysta. To będzie ta strefa tutaj. Jeżeli cena mi tutaj wróci dotąd, nawet może głębiej wjechać, bo może wjechać nawet w okolice dwa tysiące trzysta, to tu będzie dobre miejsce jeszcze do tego, żeby się dołączyć do dalszych wzrostów, które powinny tutaj dalej być, bo powiem Wam, że zrobimy sobie taką analizę fundamentalną, ale ta polska gospodarka bardzo dobrze na chwilę obecną wygląda. I tak samo złotówka, jeżeli globalne rynki zrobią teraz korektę, no to faktycznie troszeczkę złotóweczka się osłabi, ale w perspektywie długoterminowej ja jestem dalej jak gdyby za tym, że złotówka będzie się umacniała w stosunku do innych par walutowych. No ale spójrzmy sobie, co tutaj mamy jeszcze na tym mniejszym interwale. Czyli moglibyśmy sobie tutaj powiedzieć, że jesteśmy przy tej bandzie, czekamy na to, co się będzie tutaj wydarzało, bo będą tutaj ciekawe bardzo rzeczy. Mniej więcej do tych rejonów jakby tutaj cena wjechała. Z powrotem nawet może być przy okazji wybicia z tego, powiedzmy, że trójkąta albo tego klina zwyżkującego. I teraz tak, my się będziemy zastanawiać, czy tutaj nie popróbować sobie handlu teraz do dołu. Dlaczego? Bo mówię, w tych miejscach było respektowane, widać, że tutaj cena się nam utrzymywała, ale ja zawsze wolę mieć coś dodatkowego, nie tylko jakiś tam trójkąt albo klin zwyżkujący. Wolałbym mieć jeszcze tutaj jakiś sygnał w postaci właśnie R S I napiętego, może jakiejś dywergencji. Niestety nie mamy tego. No i nasze, jak gdyby tutaj plan handlu to będzie tylko i wyłącznie na up, jeżeli dojedziemy poniżej właśnie tego który tutaj mamy scenariusza, czyli tutaj cenowego dwa tysiące czterysta trzydzieści, to będzie nasza strefa do dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt cztery. W tej strefie będę też próbował handlować do góry. Może się okazać, że dostaniemy tutaj jakąś korektę, będzie przebicie, przetestowanie tego, dojazd do tej strefy i dopiero potem będziemy jechać do góry. Ale oczywiście pamiętajcie, wszystko co ja robię, to nie jest porada, tylko są moje przemyślenia indywidualne, jak to tutaj miałoby albo mogłoby wyglądać. I trading też polega na tym, że my wyznaczamy sobie strefy i w tej strefie zgodnie z tym trendem, który mamy wzrostowym, mamy większe prawdopodobieństwo na to, że będzie nam się cena odbijała. My nie powinniśmy rysować sobie, jak ta cena będzie jechała, tylko jeżeli dojedzie do tego miejsca i będzie w tym miejscu, to wtedy będziemy próbować handlować to do góry. Przypominam, dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i zapraszam serdecznie do naszej grupy do Gambitu Tradera. Dziękuję ślicznie za uwagę, pozdrawiam, Tomasz z Gambitu.